Musicie pogadać. Zostawiam was, dziewczyny.
Wszystko w porządku?
Dopiero teraz zdałam sobie sprawę, że nigdy nie czułam się dobrze w Night City. Kiedyś wydawało mi się, że w końcu nazwę to miasto domem. Że jeszcze chwila i poczuję się tam bezpiecznie.
Ale to wszystko okazało się tylko iluzją. Wiem.
Z tej perspektywy ono wydaje się takie odległe, takie niewinne. Ach, dziwnie się czuję, wiesz? Jak uciekinierka.
To nie ucieczka. To szansa na nowy początek. Nowy etap.
Ciekawe, że to mówisz. Kiedyś odmierzałam czas etapami. Wiesz, od do. Etap ciasnej klitki w megabloku, etap poprawczaka, etap ulicznych gangów, etap moksów. Za każdym razem myślałam, że znalazłam dom dla siebie. I za każdym razem się rozczarowywałam.
Tym razem będzie inaczej.
Obiecujesz?
Nie. Nie chcę ci niczego obiecywać. Nie muszę. Zobaczysz, wkrótce będziemy w domu.
Podoba mi się taka wizja.
Mnie też się podoba. Damy radę. Jeśli czegokolwiek mogę być teraz pewna, to właśnie tego.
Od razu mi lepiej.
Zbieramy się zaraz. Musimy zdążyć przed burzą. No i lepiej nie narażać się panom.
Karol mnie przed nią ostrzegała.
Polubicie się.
To co? Jedziemy?
Muszę jeszcze coś załatwić. To zajmie chwilę.
Okej, to ja poczekam na ciebie.